Dobra. Ej, to może robimy tak, że patrz, pierwsza osoba, która będzie biegła, biegnie tutaj. Biegnie tutaj, gdzie jakby skakała, wiesz, patrz. Tutaj w lewo, nie? I na przykład shiftuje, a druga dopiero wbiega tam.
Aha.
O, tak będzie dobrze. Biega tam, naciska. Właśnie, ale nie zrobiliśmy dla tej drugiej osoby wyjścia. Ej, padywni.
Nie, no to pierwsza osoba tego, Ora, nie?
No ale patrz, a jak naciśniesz na płytkę, to nie dojdziesz tutaj do tego zejścia. Chodź tu, ja ci wytłumaczę, patrz. Pobiegniesz tam, naciśniesz na płytkę, czekaj, rozkopię ją, chodź tu.
No.
Patrz, pobiegniesz tam, naciśniesz na płytkę, no tutaj nie będzie w ogóle tych klocków, to jak ty tam dobiegniesz, o tam?
<laughs>
Czekaj, nie rozkop! Ej! Dzięki, lognąłem się.
Lognąłeś się?
Buddy in your channel timed out.
No przecież byś mnie zabił, lol.
No ja też padłem!
No to super.
Buddy joined your channel.
O kurde, ale typa.
Buddy joined your channel.
Jezus Maria!
Jezus, a ty jesteś mądry, nie widziałeś kurwa tej płytki?
Nie, ty powiedziałeś, że ją bierzesz.
Powiedziałem ci, rozkop ją.